Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja mam na imię Kamil i w tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak możecie znaleźć produkt dropshippingowy, dzięki któremu w końcu może wygenerujecie te sprzedaże, a jeżeli już generujecie sprzedaże, to może znajdziecie produkt, który mm, będzie Waszym kolejnym winnerem. Dużo osób ma z tym problem, dużo osób jeszcze nie wie, jak szukać takich produktów, więc pokażę darmowe metody w tym akurat filmie. Jeżeli byście chcieli poznać te płatne metody, to dajcie znaka w komentarzu. Pokażę Wam również, skąd te produkty brać, więc pokażę Wam strony, na których czas oczekiwania na te produkty są o wiele krótsze niż nawet C J Dropshipping czy AliExpress. Pokażę Wam również, jak znaleźć Waszych konkurentów, którzy już, już sprzedają ten produkt i przeanalizować ich sprzedaże i zyski, które generują na tym produkcie. Tak więc mega dużo wartości, tak więc zapraszam do oglądania, a zanim to się stanie, to również możecie zostawić jakiegoś lajka, dzwoneczek, tak aby być na bieżąco i działamy. Dobra, tak więc przejdźmy od razu do konkretów. Na początku pokażę Wam stronę, na której możecie znaleźć właśnie trendowe, popularne produkty. Jest to strona wish kropka com. Nie musicie się tu logować, nie musicie się tu rejestrować, nie musicie nic płacić. Jest to strona a la AliExpress, na której również możecie znaleźć rzeczy, które możecie zamówić do siebie. Tak więc możemy znaleźć tutaj rzeczy, które trendują i które ludzie często zamawiają. To nie robi jeszcze z tego produktu jakiegoś zwycięzcy, winnera, natomiast no, daje nam jakieś poszlaki, a później dalsza analiza może nam pomóc w określeniu, czy faktycznie ten produkt ma jakiś tam potencjał. Więc przede wszystkim już na sam początek, jak przejdziemy do zakładki popularne, widzimy produkty, które czy to dobrze aktualnie się sprzedają, czy sprzedawały się to w przeszłości. No i tutaj między innymi mamy tego tape'a, który jest ultra mocny, mamy matę dla kotów, która aktualnie bardzo dobrze się sprzedaje. Jak sobie wpiszecie nazwę, tak jakby wpiszecie tą matę gdzieś tam w Facebook Adsach czy na TikTokach, to zobaczycie miliony wyświetleń tego produktu. Bardzo fajny, rozwiązujący problem produkt. Dodatkowo mamy te kotki, które świecą, to również był produkt, który się jakiś czas temu sprzedawał, te butelki również. Także mamy bardzo dużo produktów, które aktualnie czy w przeszłości dobrze się sprzedawały. Także już możemy sobie gdzieś tam te pewne produkty zapisać na liście, a później dokonać większej analizy. Możemy również przejść w trendy, gdzie znajdziemy również trendowe produkty i tutaj również możemy sobie przeszukać, czy to po kategoriach, czy po prostu scrollując sobie te trendowe produkty i możemy znaleźć pełno produktów, które faktycznie nadają się do sprzedaży. Oczywiście należy pamiętać, jakie jest przeznaczenie tego produktu, czy to będą Facebook Adsy, czy to będzie może TikTok. Wtedy wybrać ten produkt pod tym kątem, czyli bardziej efekt wow, czy bardziej na przykład jakieś rozwiązanie problemu, więc, więc te tematy należy gdzieś tam wziąć pod uwagę. Kolejną stroną, którą chciałbym pokazać, jest Wanelo. Ostatnio też Ecom King robił o tym temacie filmik, dlatego uważam, że faktycznie to Wanelo też ma, też ma sens i potencjał.
Za chwilę pokażę Wam natomiast aplikację strony, na której nie dość, że możecie znaleźć produkty zwycięskie, to dodatkowo możecie je zamówić z bardzo krótkimi czasami dostawy, bo tutaj do Stanów mamy nawet jeden, trzy dni, cztery, siedem, a na cały świat są to czasy nawet krótsze niż do C J, niż na C J Dropshipping, także zaraz do tego przejdziemy. Jeżeli chodzi o Wanelo, to jest to podobna strona jak na przykład Wish czy AliExpress, natomiast jak się tutaj trzeba się zarejestrować, jak się zarejestrujemy, no to należy wybrać kilka produktów, które, dzięki którym tak jakby system będzie wiedział, co nam pokazywać więcej, więc powiedzmy, że sobie tutaj naklikamy, o, akurat mam, mam page not found, więc jeszcze raz tutaj sobie wybierzemy kilka produktów i po jakimś czasie pokaże nam się done, no i w tym momencie otwiera nam się strona, więc tu możemy sobie również zdiscoverować różnego rodzaju produkty, między innymi te jakieś na przykład perfect gify, czy mamy tutaj jakieś programy, ale to nas nie interesuje. Ta zakładka nas najbardziej interesuje, czyli Customer Favorites, czyli mamy produkty, które są najczęściej kupowane przez użytkowników tego serwisu. No i między innymi tu również możemy znaleźć właśnie takie produkty, które, które dobrze się sprzedają na tym serwisie. Oczywiście trzeba dokonać dalszych gdzieś tam analiz. No ja bym od razu tutaj jakieś sprzedaży produktów Louis Vuitton czy Gucci, oczywiście podróbek. Tutaj też jedna ważna rzecz, która jest, no to jeżeli mamy nasz profil, to warto sobie w niego przejść i jednak odkliknąć tak jakby z polubionych te wszystkie produkty, które się nam tu pojawiły, dlatego że one tak jakby te, na podstawie tych produktów będą się pokazywały inne produkty, a nie chcemy tego ze względu na to, że to nie jest kategoria, która nas interesuje, czyli jakieś ciuchy, buty czy inne tego typu rzeczy. Także tu możemy sobie podklikiwać wszystko, co zostało nam tu zapisane. No i od razu znowu przejść do Discover, przejść w te najczęściej kupowane produkty. No i bardzo prawdopodobne, że gdzieś tam się to Wam zmieni i będziecie mieli różnego rodzaju inne produkty. No wiadomo, trzeba tutaj poświęcić też trochę czasu na scrollowanie, przeglądanie, natomiast myślę, że warto, bo również jest to strona, która dobrze, dobrze tutaj funkcjonuje. Oczywiście możemy sobie przejść, zaznaczyć jakieś inne kategorie i poszukać takich produktów, ale już tu nam jakieś fajne w miarę produkty się zaczęły pojawiać. Tak więc również jest to strona darmowa, na której można znaleźć fajne pomysły. Ok, i teraz przejdźmy sobie do strony Spocket. Spocket to jest taka ala hurtownia, coś jak, coś jak C J Dropshipping. Natomiast tutaj mamy jeszcze bardziej, jeszcze krótsze te czasy oczekiwania. No i dodatkowo możemy znaleźć fajne produkty do, do sprzedaży. Jeżeli chodzi o Spocket, no to trzeba się tutaj zarejestrować, natomiast nic tutaj Nie płacimy. I jeżeli sobie na przykład przejdziemy Find Products, filtry, wyfiltrujemy sobie, możemy sobie wybrać na przykład Best Sellers, kliknąć View Results, no i mamy najlepiej sprzedające się produkty. No i tutaj możemy sobie również poszukać, możemy wybrać jakieś kategorie, które nas interesują, na przykład, nie wiem, będzie to jakieś beauty kategoria, czy, czy inne różnego rodzaju kategorie, które nas interesują bardziej, więc, więc akurat tutaj mamy jakieś olejki, kremy, to to nas za bardzo nie interesuje, więc może przejdziemy sobie w coś innego, na przykład, nie wiem, weźmy zwierzęta. I tutaj mamy jakieś tam na przykład bryloczki kustomizowane, czy różne inne rzeczy, więc można sobie przeglądnąć te produkty. No i dodatkowo możemy sobie kliknąć na dany produkt, który nas najbardziej interesuje. No i możemy zobaczyć, jakie są na przykład czasy oczekiwania na ten produkt. Jeżeli chodzi akurat o ten produkt, no to tutaj są one trochę większe, bo mamy siedem dni na samo sprocesowanie tego, tej wysyłki. No i później mamy United States osiem czternaście, piętnaście trzydzieści aż na worldwide, więc jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to w miarę spoko. Natomiast jeżeli chodzi o gdzieś tam ten cały świat, no to trochę jest to mimo wszystko dużo. No ale powiedzmy, że mamy tutaj na przykład ten produkt, który też bardzo trendował i nadal trenduje, myślę, e, szczególnie na TikToku, czyli takie łapki silikonowe do zbierania sierści. Tutaj co jest spoko, to to, że tak naprawdę po jednym dniu zostaje ten produkt wysłany, no i trafia do Stanów Zjednoczonych od jednego do trzech dni. No i jeżeli chodzi o cały świat, no to jest to piętnaście trzydzieści dni, no ale należy pamiętać, że tylko jest ten jeden dzień na wysyłkę, więc bardzo prawdopodobne, że też w miarę szybciej to przyjdzie. No możemy sobie przeszukać, możemy sobie ustawić też kategorię, jeżeli nam zależy bardziej na wysyłce na cały świat, e, krótszej, no to oczywiście możemy też sobie e, sprawdzić, ustawić takie tutaj filtry. Tutaj na przykład mamy produkt, który dociera do całego, na cały świat praktycznie w osiem czternaście dni. E, tutaj też jest fajne to, że od razu możemy sobie zimportować ten produkt, czy zamówić nawet jakieś sample, żeby sprawdzić chociażby jakość tego produktu, który sprzedajemy, więc myślę, że mega fajny, fajny portal, na którym możecie nie dość, że znaleźć te produkty, to również zamówić, z których możecie zamawiać do waszych klientów. Kolejnym takim programem jest, stroną jest Ship to the Moon. Tutaj również nie dość, że możemy znaleźć te produkty, które dobrze się sprzedają, to również możemy je stąd sobie zamawiać, czyli może być nasz to dostawca. Jeżeli przejdziemy sobie na przykład w produkty, no i wejdziemy w, gdzieś tam w zakładkę tą Best Selling Product, no to mamy aktualnie najlepiej sprzedające się produkty i faktycznie są to produkty, które aktualnie bardzo dobrze się sprzedają. Jeżeli sobie wejdziemy na przykład na ten produkt jeden, no to mamy tutaj chociażby jego koszt czy czasy dostawy, które również w miarę są ok, więc, więc tutaj również możemy znaleźć takie, takie produkty, czy również możemy stąd zamawiać.
te produkty do naszych klientów. No i oczywiście mamy tutaj całą gamę produktów, nie tylko tych best-selling products, ale mamy różne inne produkty. Aktualnie również ten produkt dobrze się sprzedaje, więc też widać, że są to produkty, które aktualnie gdzieś tam dobrze działają. Zakładka Best Selling Products będzie troszkę ograniczona, no bo tutaj jednak tych produktów nie jest aż tak dużo. Natomiast nawet w zakładce View All widzimy produkty, które naprawdę bardzo często pojawiają się na reklamach na Facebooku, czy też na TikToku, a dodatkowo jeżeli coś nam się spodoba, to oczywiście zapiszmy sobie to na liście i przeanalizujemy wtedy, czy te reklamy faktycznie na Facebooku są, czy są sprzedawcy mm, tych produktów i jakie oni generują sprzedaże. No i teraz właśnie do tego sobie przejdziemy. Więc powiedzmy, że chcemy sprzedawać atomizer do perfum, który napełniany jest perfumami. Możemy sobie to wziąć, jest to przenośne. Produkt bardzo dobrze sprzedający się już od jakiegoś czasu, więc powiedzmy, że chcemy sobie znaleźć właśnie sprzedawcę, sprzedawców, którzy robią coś z tym produktem. Więc najlepiej sobie skopiować, wkleić do Google i jeżeli sobie tutaj napiszemy to, co nas interesuje, dodamy sobie na przykład Shopify, to nam znajdzie właśnie sprzedawców tego produktu z Shopify'a i nie tylko. Więc jak możemy zobaczyć, mamy tu pełno, już widzę na pierwszy rzut oka, że są to sklepy dropshippingowe, bądź i też nie dropshippingowe, ale sklepy sprzedające ten produkt. Większość z nich oczywiście to będą sklepy, które gdzieś tam ktoś postawił, wiele się na tym nie napracował, więc od razu można byłoby odrzucić takie sklepy. Najbardziej nas będą interesować te, które faktycznie wyglądają na jakieś sklepy, które mogą sprzedawać dany produkt, na przykład ten sklep internetowy. Widać, że może coś z tym produktem sobie tutaj działać, także, także tutaj te elementy wszystkie zachowane są. No i teraz jeżeli znajdziemy sobie właśnie taki sklep, czy kilka sklepów internetowych, które sprzedają dany produkt, możemy sobie przejść na dropship kropka i o. Tak jak widzicie, mamy siedmiodniowy okres próbny na tej stronie, tak więc możecie sobie tutaj wypróbować to narzędzie, czy w darmowy sposób sobie sprawdzić sklepy. I jeżeli skopiujemy link do tego sklepu, a ten sklep jest zbudowany na Shopify'u, to będziemy mogli zacząć śledzić między innymi właśnie przychody czy dochody tego sklepu internetowego. Od razu nam się pojawiła informacja na ten temat, więc kliknijmy sobie zobaczyć, jakie faktycznie statystyki mm, pojawiają się mm, na tym sklepie internetowym. Czyli w ostatnich tam w ostatnich trzydziestu dniach zarobiło to ten sklep sto pięć, znaczy zrobił przychodu sto pięć tysięcy dolarów, z czego akurat tego naszego produktu, który wybraliśmy, chyba nie sprzedają z jakimś większym sukcesem. Są tutaj jakieś szampony i inne rzeczy, więc możliwe, że to nawet nie jest produkt dropshippingowy, w sensie sklep dropshippingowy.
tylko po prostu sprzedaje chociażby ten jeden produkt, który jest trendujący, ale bardzo możliwe, że mają to na swoich magazynach, ale jak widać nie robi na ten sklep wyników na tym produkcie, tak więc już można sobie pomyśleć o tym, żeby, żeby może szukać czegoś innego, ze względu na to, że widać, że za wiele wyników tutaj nie ma, więc jeżeli się nie sprzedaje, to nie ma sensu się w ten temat pchać. Możemy oczywiście sobie zobaczyć, jak to było też w przeszłości wyglądało, czyli mamy całkowicie w, w okresie sześciu ostatnich miesięcy prawie pięćset tysięcy dolarów obrotu. No i nadal nie widzimy tego naszego produktu, a nawet gdybyśmy go tutaj zobaczyli, no to w ostatnich trzydziestu dniach już on się nie sprzedaje, więc najprawdopodobniej nie jest to produkt, który byłby warty aktualnie uwagi. Oczywiście warto przeanalizować też inne sklepy, sprawdzić, może akurat inne sklepy sprzedają ten produkt, akurat ten sklep może nie, nie skupiał się na tym produkcie, tak więc warto sobie przeanalizować więcej sklepów i zdecydować wtedy, czy, czy faktycznie tak jest. Można sprawdzić Facebook Ads, Ad Library, sprawdzić, czy tam ten produkt się znajduje, czy ktoś go sprzedaje. Można sprawdzić TikToka, czy na TikToku dobrze działa, jeżeli na przykład chcecie zadziałać darmową strategią reklamową. Oczywiście jest wiele różnych sposobów na to, jak przeanalizować te produkty, jest wiele różnych sposobów na to, jak znaleźć te produkty, bo to tylko kilka z, ze sposobów, które pokazałem, ale w dzisiejszym świecie TikTok naprawdę bardzo dobrym źródłem szukania produktów, źródłem tych produktów, które gdzieś tam zaczynają fajnie, fajnie działać. Natomiast no, macie tutaj również kilka sposobów na to, jak taki produkt znaleźć i jak z takim produktem możecie później dalej dokonać takiego researchu, no i zadecydować, czy w ogóle warto go sprzedawać, czy nie. I to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć jeszcze więcej sposobów na to, jak znaleźć takie produkty, czy, czy to darmowych, czy to płatnych, to dajcie mi znać w komentarzu, to coś takiego przygotuję. A tymczasem ja się z wami żegnam. Zapraszam do lajkowania, zostawiania subskrypcji, dzwoneczka i słyszymy się następnym razem.